Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Alicji Online i dzisiaj taki y, nietypowy odcinek, bo y, nietypowy, znaczy były już takie, ale one nie zdarzają się zbyt często. Y, I mamy koniki. Y, ankieta będzie, powinna być udostępniona drugiego października y, i będzie dostępna, no mm, optymalnie tak, czyli chyba dwa tygodnie, tak jak zawsze. Wiem, że jakby tego nie widać, ale wchodzimy sobie tutaj w informacje. Jest opisana ładnie aktualizacja i wchodzimy sobie obok w konie. I możemy sobie właśnie poprzez jakby wypożyczanie takich koni możemy sobie zobaczyć i na nich pojeździć, jaki nam się tam podoba najbardziej. Ten chyba już był, tak mi się wydaje, a z ładną grzywą się trafił. A więc tak, to jest pierwszy konik. Pierwszy od lewej, na samej górze. Tak się prezentuje. O, coś się mu z grzywą stało. Mm, według mnie taki średni. I to jest ten Millie Chestnut. Okej. Grula Tobiano. On mi się akurat podobał chyba. Nie, mi się podobał Grula Stalking. Mi się podobał Grula Stalking, ale ten też jest naprawdę śliczny. Ten też naprawdę mega mi się podoba. Szczególnie z tą brązową grzywą. Jest naprawdę mega ładny. Nie wiem, może ja mam jakieś takie upodobanie do tych koni, ale no według mnie jest śliczny. Tak się właśnie prezentuje. I to jest drugi konik od lewej. I dalej. Dalej mamy Cremello. Cremello też już znamy. Cremello jest od samego, od samego początku jakby tych ankiet, nie? No jest ładny. Jest ładny. Po, po prostu jest ładny. Nie urzeka mnie, ale jest ładny. Jezu, ale z białą grzywą wyglądałby jak taki albinos trochę. Niebieskie oczka, różowe chrapki. No, więc tak się prezentuje Cremello. Jak sobie wszystkie właśnie obejrzymy i zobaczymy, to mniej więcej <laughs> mogę Wam powiedzieć, na którego ja bym zagłosowała. O, ten, e, pamiętam, on właśnie miał tendencję często do wygrania tej ankiety, ale brakowało mu no, kilka dosłownie tych serduszek albo kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt. No, no mało. W porównaniu do tego, yy, Inaczej. Był powiedzmy w pierwszej trójce albo i nawet pierwszej dwójce koni, które y, mogłyby wygrać pod y, właśnie względem ilości tych serduszek w tej ankiecie. No też jest mega ładny, naprawdę. Mogliby takiego dodać. Nie obraziłabym się. Zobaczcie, jakby ładnie wyglądał, jakby sobie kicał tutaj tak po tym, po pastwisku. No mega ładnie by to wyglądało. Więc myślę, że właśnie y, zagłosuję na niego. No. Proszę mi pokazać. Dobra. I teraz uwaga, bo nowa maść. Red Dan Pinto. Zobaczmy, co to jest. Wow! Śmieszne, jakby go wybielaczem ktoś... <laughs> Takie było moje pierwsze skojarzenie, jakby go ktoś oblał wybielaczem. No, taki średni. Taki, taki średni. No, taki średni. Tak się prezentuje. Z każdej strony. No nie, on do mnie nie mówi. Nie, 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 nie. On do mnie nie mówi. No, więc tak, na tego drugiego bym zagłosowała, czyli na tego e, Grula Tobiano, to jest ten taki e, łaciaty szary. E, zagłosowałabym na e, Dapple Tobiano, e, czyli tego wcześniejszego, siwy jabłkowity e, krówka, że tak powiem. O! O tak, <laughs> o tak, na tego też będę głosować. O matko, jaki śliczny. Wow! No, ej, mega ładny jest. Ja go chcę. Ja, ja, ja go chcę. Sama go sobie do gry włożę, jak mi go nie dadzą. Ej, nie no. On wygrał. On wygrał. Jest przepiękny. Dawno mi się tak koń w Alicji nie spodobał. Nie, on na pewno dostanie ode mnie serduszko. Jest naprawdę piękny. Dobra. E, Grula Stocking, czyli następny konik, na którego głosowałam. I e, być może będę głosować, bo on ma pręgę tutaj. Wąż mi zasłania, ale on ma pręgę. Jest ładny, ale nie, w porównaniu do, do tego wcześniejszego, no to nie, to jakbym miała dać jeden głos, to na tego wcześniejszego, serio.
No i teraz już mi się ten nie podoba, jak zobaczyłam tamtego. Takich szaraków mamy dużo, wydaje mi się. No zobaczcie na to rancho. No się tutaj to i tak jest mało, nie? Ale tu takie biało-brązowe, tu jest taki um, siwy w chreczkę, tu taki czarno-biały. Y, aha, same chreczki, no dobra, no dobra. E, mamy właśnie te e, Rabicano, e, co tam jeszcze mamy? Tego Karoderesza, więc wydaje mi się, że spoko opcją byłby ten wcześniejszy konik, e, czyli ten e, Soti Buckskin. No. I następny jest taki, takiego też bym mogła mieć. Podoba mi się. Ale nie tak bardzo jak tamten. E, tamten mnie urzekł po prostu po całości. Ten też jest naprawdę mega ładny. Też by fajnie e, jakby kontrastował z tymi maściami, które mamy teraz. No ale no, głosujcie, moi drodzy, na koniki, które wam się podobają najbardziej. E, I miejmy nadzieję, że wygra koń, który podoba nam się najbardziej. Bez sensu, no dobra. Każdy zagłosuje na innego, nie? Więc no, no dobra. Mm-hmm. Mamy takiego. Taki, on jest taki karmelowy, fajny. Też ładny. Też mógłby być, serio. Ale on nie urzekł mnie jak tamten. Jezu, ten był taki ładny. Ten, ten. I ostatni konik Seal by Splash. I to jest to. I to też jest ładne. Serio. Jeszcze z białą grzywą, o mój Boże, jaki on jest ładny. Ten, ten, no to tak. Pierwsze miejsce zajmuje ten, ten wiecie, który. <laughs> Ten zajmuje drugie miejsce. Ten, nad którym się tak zachwycałam, zajmuje pierwsze u mnie. I chyba po prostu na te dwa tylko zagłosuję. Bo znowu tak, no głosowałam w sumie na, na pół, na połowę ankiety, więc no, on jest mega ładny. Oh my gosh, jak ja bym chciała takiego konia. Zobaczcie, jakby on pięknie wyglądał na tym ranczu, no. No, moje ulubione dwa koniki. No. Tak się prezentuje. Tutaj mamy piękną e, taką trochę tendencję do e, Do czego? Do Sabino. No, trochę tak. Chyba że on jest Sabino, nie wiem. Nie wiem, aż tak to się nie znam na tych odmianach. Jest mega ładny. No, a więc tak, nie pobridujemy sobie, bo chyba nie mam miejsca nawet. No nie, nie mam miejsca, mam dwa konie aktualnie w bridzie. Eee, no. I to w sumie byłoby na tyle. Pokazałam wam wszystkie koniki. E, tak jak mówię, drugiego października powinna pokazać się ankieta, która być może będzie dostępna przez dwa tygodnie. I później dodadzą maść, która wygra, która będzie miała najwięcej głosów. A więc tak, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!